Bo jest dużo. Nie musi być jak w takim suchym PowerPoincie, tylko jest znacznie ciekawsza i mamy dużo więcej możliwości. I na przykład jak tworzymy jakieś grafiki na social media, to tam już są gotowe formaty tych plików.
O.
Ktoś coś chciał powiedzieć?
Nie, myślę, że ktoś niechcący włączył mikrofon.
Dobra. I jak tworzycie treści na przykład na social media, możecie wybrać sobie format stricte, czy na Facebooka, czy na Instagrama, nie będziecie mieć potem problemu, że ta grafika jest za duża, za mała, coś wam się nie mieści i to jest naprawdę ogromny plus. I możecie współpracować z innymi osobami nad tym samym projektem, nawet w tym samym czasie, co też jest bardzo przydatne. To tak, na początek Wam pokażę kilka screenów podstawowych rzeczy w Canvie, później przejdziemy do praktyki. I tak, to jest ekran startowy. Na początku, co nas interesuje, to, że po lewej stronie macie wszystkie swoje obecne projekty, które możecie układać foldery, zmieniać nazwy i tak dalej. To jest raczej logiczne. I macie ten przycisk Utwórz projekt. Gdy go klikniecie, możecie sobie wybrać podstawowe te formaty, o których już wspominałam, że albo zwykły dokument, edycja zdjęcia, relacje, Instagram, Facebook, wszystko. A jeśli chcecie mieć więcej opcji, to musicie rozwinąć ten pasek. Później, jeśli macie wersję premium, o czym jeszcze później wspomnę, możecie zmienić format swojego pliku. Na przykład chcieliście na początku zrobić relację na Instagram, czy tam post na Instagram, który jest wiadomo kwadratem, a potem nagle musicie zrobić na Facebooka. To jest taki trywialny przykład, ale da się i wtedy nie ma, i program sam wam to przekonwertuje, także nie będzie problemu, że musicie wszystko przekopiowywać, przestawiać i tak dalej. I to jest właśnie ekran startowy waszego projektu, gdzie możecie zmienić nazwę i po lewej stronie macie najważniejsze narzędzia. I właśnie teraz przejdę do praktyki, czyli tak. Weźmy sobie post na Instagram.
Ok, dobra. Mam nadzieję, że wszyscy widzą mój ekran, w sensie Canvę. Gdyby ktoś mógł powiedzieć, czy wszystko jest ok.
Tak, wszystko widać.
Super. Dobra. To tak, zacznijmy. Na początku tu mamy okienko do zmiany nazwy, co raczej nie trzeba tłumaczyć. Jak chcecie zmienić format, to macie chociażby magiczne opcje i tu macie różne formaty, na które możecie zmieniać dany plik, jak wam się nagle odwidzi, że to, co chcieliście zrobić, jest nie tym, co trzeba. Później dodawanie stron, na przykład jak chcecie zrobić serię właśnie grafik, żeby dodać do jednego posta, tu macie plus, żeby dodać pustą stronę, jak na przykład to już macie zapełnioną, a jeśli chcecie powielić, dosłownie skopiować całą stronę, to macie tutaj też macie przycisk dodać stronę. I ewentualnie jak pracujecie z kimś i on na przykład wam przygotuje grafikę, którą wy potem sprawdzacie, albo tak na bieżąco chcecie dodawać komentarze i niekoniecznie jest to w czasie rzeczywistym, to możecie tutaj dodać komentarz do danego obiektu, czy ogólnie do całej grafiki, do jednej strony, tak że ta osoba później może wejść i wie dokładnie, o co wam chodziło, a na przykład napiszecie w Messengerze, no to trudno opisać, o co chodzi. I tak, możecie wybrać sobie szablony. Tak jak ja na przykład tą prezentację trochę wzorowałam się szablonem właśnie z Canvy zaproponowanym. Piszecie tutaj sobie hasło przewodnie, albo nawet ja na przykład mam swoją prywatną Canvę po polsku, ta jest IFMSA po angielsku. I wybieracie. Często na przykład do prezentacji takich w stylu PowerPoint, na przykład na zajęcia czy coś, tam wam dają całą prezentację, różne rodzaje slajdów, a na przykład na post na Instagram, cokolwiek, jest tylko jeden jakby kafelek, jedna strona, ale to bardzo łatwo później jakoś przekształcić na kolejne, bo wyświetla się wam zazwyczaj też gama kolorystyczna albo proponowane ikony, elementy, które pasowałyby do tej waszej pierwszej strony. Tutaj macie właśnie elementy i są bardzo różne kategorie. Zazwyczaj, nie wiem, możemy wpisać koło. Się bardziej to circle.
I możecie mieć zwykłą grafikę, w której możecie zmieniać kolor całej grafiki i jakby jej wymiary, wszystko. Na przykład tutaj, jakikolwiek kolor. I możecie to modyfikować dowolnie. Edytować, na przykład jak weźmiecie sobie zdjęcie, o czym jeszcze później powiem, to można usuwać tło, przycinać, przerzucać, w sensie pion poziom akurat na kole słowo to będzie widać. Obramowanie tyczy się całego tego zaznaczonego obszaru, nie samego koła, więc na to warto zwrócić uwagę. Animacja, położenie względem innych rzeczy. Możecie samej strony, ale też na przykład macie parę elementów, to zamiast mieć jakiś problem, że coś ma być pod spodem, jakoś inaczej nachodzić i to przeklikiwać, macie tutaj do wyboru takie opcje. Teraz są niedostępne, mam tylko jeden element, ale są też warstwy, przez co możecie trochę jak właśnie w Adobe Illustrator albo jakimś innym tutaj programie do grafik tworzyć warstwy i potem po prostu między nimi coś modyfikować, niekoniecznie pojedyncze elementy. Tu jest to, o czym wspominała Weronika, ta przezroczystość, że w logo musi być na 100%. I to jest na przykład fajne, kiedy chcecie zrobić tło, na którym wrzucacie zdjęcie i na przykład możecie albo je tak właśnie zmniejszyć przezroczystość samego zdjęcia, a jeśli chcecie, żeby ono było całkowicie tłem, a nie żeby jeszcze za nim był jakiś kolor, to nie wiem, kwadrat na zdjęcie, jakikolwiek kolor chcecie i zmienicie jego przezroczystość, przez to, że to będzie wyglądało jak za mgłą. Tutaj macie jeszcze opcję blokowania, czyli to się przydaje na przykład mi, kiedy mam bardzo dużo elementów na grafice, a chcę na przykład przesuwać tylko, nie wiem, tekst, a elementy w tle chcę, żeby się nie ruszały. Wtedy je blokuję i przy zaznaczaniu one nie są brane pod uwagę. Ta opcja też jest dostępna, jak klikniecie prawym przyciskiem, te wszystkie najważniejsze są dostępne. Poza zwykłymi, czekajcie, zwykłymi grafikami, które możemy modyfikować i kształtami, są zdjęcia, które są już w niedostępnej, jakby nie możemy zmieniać ich kolorów, chyba że przez filtry, tak jak w zwykłej edycji zdjęć. Są filmy, pliki dźwiękowe, wykresy, które mamy normalnie tabelę, jak w Excelu i on sam się automatycznie będzie modyfikował. Ale są też ramki. Są bardzo fajne, tylko czasami uciążliwe. Na przykład wrzucicie sobie zdjęcie. Najpierw wrzucę samą ramkę, a teraz, nie wiem, jakieś zdjęcie, może być serca.
To jak dacie zdjęcie, najedziecie na tą ramkę, to ono się tak w nią wpasuje. Czasami chcecie, żeby zdjęcie tak jak jest było w ramce, a ono się jakoś dziwnie przytnie. To albo jak wam się źle wstawi, to wyodrębniacie obraz całkowicie, albo przy przycinaniu możecie jakoś inaczej to ustawić, żeby ta ramka lepiej to pasowała w siebie. Teraz odnośnie tekstu, myślę, że nie będzie za dużo do mówienia. Macie różne wybory nagłówek, podtytuł, treść i tu macie wszystkie czcionki, style, wiadomo, rozmiar, no tak jak w zwykłym Wordzie, efekty. Efekty są fajne. Macie tutaj na przykład cień, podniesienie, glitch neon, co fajnie wygląda na przykład jak macie ciemno-niebieskie tło i musicie mieć też ciemniejszy napis, bo obok macie białe. To fajnie na przykład dać obramowanie białe czarnych liter, jeśli musicie. Wtedy nie ma problemu z tym, że musicie kombinować, jaki trzeci kolor dać, żeby się wszystko ładnie zgadzało. Odnośnie marki, to jest bardzo fajne w IFMSie. Jak widzicie, dzisiaj nie mamy uzupełnionego całego, ale przynajmniej logo mamy pod ręką i można stworzyć właśnie swoją markę, w której macie kolory konkretne, które muszą być według tego kodu koloru te dosłownie zawsze te same. Macie loga, właśnie czcionki, które zawsze będziecie używać, zdjęcia, grafiki, ikony, wszystko, co chcecie mieć pod ręką, a nie ciągle przeskakiwać z pliku na plik, żeby sobie kopiować. Odnośnie przesyłania, tutaj możecie przesłać wideo, audio właśnie ze swojego komputera i dowolnie modyfikować w Canvie, usuwać tło czy coś takiego. Rysowanie. Ja na przykład bardzo rzadko z tego używam, bo jednak Canva ma lepsze narzędzia, ale to tak jak w Paincie
Jak używać Canvy?
O, ja mogę cię nauczyć.
właśnie możecie sobie rysować. I są fajne aplikacje. Odnośnie ich najbardziej przydatną dla nas jako grafików IFMS-owych, na przykład do robienia ulotek, plakatów, czegokolwiek, jest po prostu kod QR, który możecie wpisać własny link i wygenerować kod, dać na grafikę, drukować i macie gotowe. Albo tutaj te magiczne multimedia to po prostu jest grafika tworzona przez AI.
Też nie musicie w innym programie tego robić i potem udostępniać w Canvie, przesyłać do Canvy, tylko wszystko macie w jednym miejscu, co jest mega wygodne. I tak w sumie odnośnie tego, jak używać samego programu, to tyle. Jest jeszcze kwestia udostępniania. I tak, jeśli chcecie udostępnić link, no to tak jak w dysku Google możecie ustawić, kto może mieć do niego dostęp. Tu macie link. Wszystkie inne rzeczy są też bardzo intuicyjne, prezentowanie. A co do pobierania, możecie wybrać format, w jakim pobieracie i na przykład jak macie grafikę, w której na przykład jakieś logo, nie robiliście tam tła, ale nie chcecie, żeby wam się pobrało z tą białym tłem, to bierzecie tło przezroczyste. I też jak macie serię zdjęć, serię grafik, na przykład macie sobie folder, projekt pod tytułem, nie wiem, posty z jakiejś akcji i nie chcecie tego rozdzielać na foldery, tylko robicie to w jednym pliku, to potem możecie wybrać, które strony konkretnie chcecie pobrać, nie musicie zawsze wybierać tego wszystkiego. I też warto zaznaczyć, jak macie animację w swoim, na przykład na Reelsy, to musicie pobrać plik MP4 i żeby to były pojedyncze jakby slajdy pobrane, to musicie pobierać za każdym razem po jednej stronie, bo jak pobierzecie cały plik, to pobierze wam się film, a nie, że pojedyncze jakby slajdy z animacjami. Okej. Sekundkę. Okej, dobrze. Teraz wróćmy do prezentacji. To już za nami. Teraz te ciekawe opcje, o których wspomniałam. Kolekcja naklejek, o tym jeszcze nie mówiłam, że na przykład spodoba Wam się jedna grafika, w sensie ta, którą możecie wkleić do swojego projektu i chcecie zrobić wszystko w podobnym stylu, to nie musicie dalej szukać, tylko Canva sama Wam podpowie jakby ikony w podobnym stylu. Albo po prostu jak zejdziecie na sam dół w elementach, też tam są kolekcje i od razu są gotowe na przykład te postaci, co często się widzi. To już naprawdę jak ktoś robi w Canvie, to widzi, że projekt był robiony w Canvie, bo te ludziki są stamtąd. Kody QR to już mówiłam, wykresy, tabele. W wykresach dostajecie tą tabelę Excelową, którą możecie modyfikować i wtedy wykres sam się aktualizuje. W tabelach tak niestety nie jest, przynajmniej ja jeszcze tego nie odkryłam, że po prostu możecie wybrać sobie tabelę, ale wszystko sami musicie polem tekstowym uzupełniać. Obrazy AI, własna marka i odniesienia do poprzednich projektów. Odnośnie odniesień do projektów, to nawet w tej prezentacji tak było, że też jak zjedziecie w pasku na samym dole, w tym szarym po lewej stronie, macie projekty i możecie dodać miniaturkę, tak jak ja tutaj dodałam miniaturkę projektu o Sivie. I jak klikniecie Ctrl albo po prostu ja przestanę prezentować, ale wejdę w sam projekt, to automatycznie kliknę i mnie przeniesie do kolejnego projektu. Także to jest bardzo wygodne pod tym kątem, że możecie robić takie odnośniki, nie musicie dawać linków, tylko po prostu przekliknięcie. Tylko musi być ta wersja, że osoby mają dostęp do wersji edytowalnej. Na koniec dałam Wam tu jeszcze kilka przydatnych skrótów klawiszowych. Wiadomo, Ctrl-C, Ctrl-V też działa, ale już nie dodawałam, no bo szanujmy się, każdy to zna. Ctrl-Z, dodaj tekst się bardzo często przydaje, że nie musicie skakać po tych wszystkich paskach i szukać tekstu, tylko po prostu klikacie T i Wam się wstawia. No i wiadomo, Ctrl-Z też często się przydaje. Co do zapisywania, raczej w Canvie wszystko się zapisuje na bieżąco samo. Wiadomo, zawsze warto sprawdzić, ale no, nie spotkałam się z tym, że musiałam coś specjalnie zapisywać. I jeszcze takie małe dopowiedzenie odnośnie wersji premium. To wiadomo, my w stowarzyszeniu mamy wersję premium, także nie musicie się o nic martwić, że będzie jakaś funkcja zablokowana, czy tu nie możecie usunąć tła, czy jakieś wybrane tylko elementy są dostępne. Ale jednak jak sobie założycie własną, tak na własne cele, to warto mieć to na uwadze, że jednak ta wersja będzie dość mocno okrojona, ale i tak daje się na niej pracować. No i dobrze, z mojej strony to tyle, takie podstawowe informacje i jakbyście mieli jakieś pytania czy coś, to słucham.